Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, moi drodzy, w sobotę ósmego marca. Dzisiaj usłyszymy fragment z Ewangelii według świętego Łukasza. Jest to piąty rozdział, a wersety od dwudziestego siódmego do trzydziestego drugiego. Poprośmy Ducha Świętego o Jego światło. Przyjdź, Duchu Święty, i napełnij nas swoim światłem. Bez Ciebie nic nie możemy uczynić. Jezus powiedział: Duch Święty, którego poślę do was, On was wszystkiego nauczy. Więc przyjdź, Duchu Święty, i naucz nas, jak żyć Ewangelią. Amen. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Później Jeszua wyszedł i ujrzał celnika imieniem Lewi, siedzącego w swej budce poborcy, i odezwał się do niego: pójdź za mną. Wstał, zostawił wszystko i poszedł za nim. Lewi wydał w swoim domu ucztę na cześć Jeszui, a była z nimi przy stole duża grupa celników i innych. Pruszim i ich nauczyciele Tory oburzeni skarżyli się jego talmidim, mówiąc: czemu jecie i pijecie z celnikami i grzesznikami? Ale odpowiedział im Jeszua: tymi, którym potrzeba lekarza, nie są zdrowi, ale chorzy. Nie przyszedłem, aby wzywać sprawiedliwych, ale raczej, aby wzywać grzeszników do odwrócenia się od grzechów do Boga. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Kochani, bardzo nam jest znana ta Ewangelia o powołaniu Mateusza na apostoła. Zwróćmy uwagę na to, że Pan Jezus to w ogóle trzej ewangeliści opisujący powołanie Mateusza. Oni to w taki lub bardzo podobny sposób, ale opisują tym słowem, że Pan Jezus ujrzał. Wielu ludzi go widziało, ale Pan Jezus na niego spojrzał wzrokiem Boga, wzrokiem pełnego miłości. I w tym spojrzeniu na siedzącego w tym samym swoim brudzie, bagnie, w tej budce poborcy, a więc człowieka, który Przez sam fakt tego, co robił, był bardzo daleko nie tylko od społeczeństwa, ale też i od synagogi, a więc od Pana Boga. I Pan Jezus patrzy na niego tam w tym miejscu. Jest to dla nas zawsze taki sygnał, taka ogromna em, jakaś nadzieja, że Pan Jezus patrzy, On przechodzi i patrzy. Być może tą drogą przechodziło wielu ludzi, którzy chcieli pomóc Mateuszowi. Może to byli nawet jego krewni czy jego znajomi. Może mu nie, niejednokrotnie tłumaczyli, co ty robisz, dlaczego ty y, tak bardzo ranisz nas, nasz naród, przez to, co robisz, przez to, w jaki sposób postępujesz. To był człowiek, człowiek bogaty, ale nie bogaty dlatego, że uczciwie pracował, tylko bogaty dlatego, że kradł. I, i to musiało wielu boleć, a wielu patrzyło na niego z pogardą. I Pan Jezus spojrzał na niego zupełnie w jakiś inny sposób. To był ten jeden, jedyny moment spotkania się, a może i nawet nie spotkania się, wzroku Mateusza z Jezusem. Jezus patrzy, bo w każdym widzi dobro, a zwłaszcza w tych chorych, jak powiedział na końcu, nie przyszedłem po to, żeby wzywać sprawiedliwych, ale raczej aby wzywać grzeszników do odwrócenia się od grzechów do Boga. Po to przyszedłem. Nie po to, żeby sobie wybierać grono takich najpobożniejszych, najgrzeczniejszych, tylko żeby wyciągać grzesznika z jego bagna albo chorego z jego właśnie tej choroby, jak lekarz, który nie szuka zdrowych ludzi, bo cóż to za lekarz, który chodzi i chce się spotykać tylko ze zdrowymi ludźmi. Podobnie właśnie Pan Jezus dzisiaj pokazuje, czy Wielki Post nam pokazuje tą Ewangelię, że Pan Jezus szuka chorych ludzi, chorych. I znowu, a którzy to są ci chorzy? No jeśli ktoś nie czuje się chory, to źle, to źle. Bo Wielki Post chce mu pokazać, że jesteś chory, potrzebujesz lekarza, którym jest Jezus Chrystus, lekarstwa, którym jest post, modlitwa i jałmużna. Potrzebujesz tego lekarstwa. I po drugie, kochani, kiedy Pan Jezus odezwał się do niego, pójdź za mną, to jest tu użyte słowo wstał, zostawił wszystko i poszedł za nim.
Ale to słowo wstał, to nie chodzi o to, że on się podniósł z krzesła, tak jak ktoś z nas się podnosi, kiedy, kiedy chce wstać i wyjść. W, w tym przekładzie greckim, jeszcze raz tutaj na niego, na niego spojrzę, jest anastas, takie użyte greckie słowo anastas, to znaczy wstać z martwych, wstać z martwych. Nie chodzi tylko o czynność, o pewien czasownik, że on po prostu wstał, tylko on powstał z martwych. On w tej jednej chwili zmartwychwstał. Był y, bardzo mocno y, już wciągnięty, umarły, można powiedzieć, y, tak jak Pan Jezus, który był umarły na krzyżu, ale w tej chwili dzieje się to anastas, to powstanie z martwych, z, z grobu, ze zła, z tego wszystkiego, co ten człowiek robił. Bardzo ważne znowu to jest, dlatego że jakby ten, który tego doświadczy, tak jak Mateusz, ten Lewi, wydaje w swoim domu ucztę na cześć Jeszui. A kogo zaprasza na tą ucztę? Takich samych jak on był. Czyli jest tam duża grupa celników i innych, innych grzeszników, bo, bo tak ich potem nazwali faryzeusze, oburzeni tym, że się to stało, bo wiedzieli, że to są ludzie źli. Ale właśnie człowiek nawrócony, kiedy wstanie, kiedy się obudzi na nowo, to wcale nie, nie jest też tak, że teraz już tylko chce przebywać wśród tych takich swoich. Na przykład alkoholicy, którzy wyszli, wstali, jakby obudzili się z tego snu śmierci alkoholowej, a jeszcze trwa tydzień modlitw o trzeźwość narodu, to potem czują też taką misję, oczywiście w każdy na swój sposób, ale żeby głosić to, żeby mówić też innym alkoholikom: wstań, obudź się. Picie nie jest rozwiązaniem. A więc właśnie Mateusz dlatego zaprosił na ucztę grupę celników i innych, bo zaprosił ich do Jezusa. Jezus mu powiedział: dziś chcę być u ciebie. To była wola Jezusa. I dlatego On zaprasza też innych. Przyjdźcie też do Niego. Niech na was też tak spojrzy. Może zrobiło się to samo, co z Nim. Może właśnie tu się nawrócili ci celnicy. Może też wstali. Może też jest to anastas, to greckie słowo mówiące o powstaniu ze śmierci. Kochani, taki jest Pan Jezus. Taki właśnie jest. Przechodzi zupełnie jakby to był, nic tego dnia miałoby się nie stać. A On przechodzi i patrzy, spojrzał z miłością Powiedział, pójdź za mną i wtedy się wszystko zmienia. To jest ta łaska nawrócenia. My byśmy chcieli jakoś tak po ludzku nieraz i, i pewnie to też jest potrzebne Bogu, żeby nas też włączyć trochę w dzieło ewangelizacji, czy nawrócenia kogoś, czy wydobycia kogoś z jakiegoś zła. Ale Pan Jezus ma o wiele potężniejszą moc. My mamy w Nim ufność składać, czyli jeśli nam się coś nie udaje, kogoś wyciągać z jakiegoś grzechu, bo bardzo często tego doświadczamy też w różnych sytuacjach, też w rodzinach, w sąsiedztwie, w koleżeństwie. Mówimy już tyle razy, już to próbowaliśmy, tamto i to, i już to już nie ma siły, modlę się cały czas i nic. To, to nie ma nic bardziej mylnego. Właśnie módl się dalej i ufaj dalej. Ufaj, że będzie przechodził tamtędy Pan Jezus. I On mu powie, pójdź za mną. W jaki sposób to uczyni, kiedy i jakie będzie to pójście za Nim? Nie ograniczajmy Boga tylko do jednej historii Mateusza, że potem nagle wszystko kończy się jakąś wielką ucztą. Pan Bóg w różny sposób może powiedzieć komuś, wystarczy tego grzechu, teraz już pójdź za mną. Życzmy tego sobie. Niech Duch Święty w taki sposób i dzisiaj też przemienia nasze serca, bo jest Wielki Post, więc każdy z nas powinien się na mniejszy, w mniejszym albo większym stopniu, ale utożsamiać dzisiaj też z tym Mateuszem, grzesznikiem. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Bardzo wam dziękuję, życzę wam dobrego, pięknego dnia. Dzisiaj tym bardziej jest to pierwsza sobota miesiąca, więc prośmy dobrego Boga, aby nam dopomagał przez niepokalane serce Maryi. Z Panem Bogiem i do zobaczenia jutro, oczywiście, jeśli Bóg da. Szczęść Boże.